Dzień dobry, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek nietypowy, bo zabieram Was na restaurację, która znajduje się na tamtej górze. Jesteśmy na górze Żar i ten odcinek połączymy restaurację, jedzenie i testowanie jedzenia połączymy z taką mini wycieczką. Pokażę Wam, ile kosztuje wjazd kolejką na górę Żar. Zobaczymy sobie ceny, jakie tam są w restauracji. I sprawdzimy sobie też, tam jest tor saneczkowy, jak to wszystko tam wygląda, bo dawno mnie tam też nie było. Także sam jestem ciekaw i zapraszam na odcinek. Płatność bilonem lub płatność kartą z drugiej strony. Serki z grilla. O, kolejka wjeżdża. Tu idziemy zorientować się, o której wjazd jest. A, patrz Mika, jak lecą.
Bum, bum, bum.
Jakie skarpeteczki fajne. Miątki, miotki.
Ja bym chciał.
Tu jest tak, rodzinny 2 plus 2 jest po 112 zł. Na górę i na dół. Tak jak będziecie kupować bilety, to najlepiej online, bo jest ciut taniej, bo tutaj jak przyjedziecie jedną na miejscu, kupicie 2 plus 2, czyli dwójka dorosłych, dwójka dzieci, to jest 112 zł, a ja przez internet płaciłem 96 zł. Także jest ciut taniej. Jest i park linowy, no.
Gdzie mamy bilety?
W telefonie. Ten to ma fajną pracę, nie? Jeździ kolejką w tej we w te. Czekaj, pierwszy ja. Góra Żar. No tu mają na rowery. Tam jest jakiś plac zabaw. Tam jakieś skakańce są. I jedziemy. Ta kolejka chyba non stop jeździ chyba w tej we w te, nie?
No. Gdzie mamy?
Patrz.
Wow, ale wolno jedziemy. Jakie fajne dmuchańce.
Nie? Lecimy.
A stąd się zjeżdża. Tak.
No. Też tu jest taki ten.
No tam są takie...
Dla dzieci mała ta.
No.
Patrz, a za chwilę z drugiej strony będzie jechać drugi wagonik.
Mhm.
Bo one się tutaj miną.
A bo to jest na linię.
Na linię, no. Dojeżdżamy do stacji.
Tam były schody w dół, a tu są schody w górę.
No. Dasz radę wyjść po nich, czy kolejkę ci tu jeszcze wezwać jakąś?
Nie, jeszcze kolej.
Idą.
Co jakbyśmy tu zostali?
No to byś pojechał na dół z powrotem.
I znowu byśmy zostali.
Za 15 minut chyba. Wiecie, ma.
Co jakby tu żul został?
No to by jeździł w tej we w te. Tu mamy tą restaurację, co będziemy tu do niej wbijać. Zapraszamy na górę, na górną salę restauracji. O, to tam jest jeszcze górna sala. Tu jest zaraz przy tym restauracja i według Google'a tu jest jeszcze jakiś żar bagieta. Żar bagieta tu jest jeszcze. I tu są jeszcze lody. A tam chłopaki latają.
Właśnie do tego jest to działko. Do tego jest to działko.
To jest luneta, to jest przepatrzysz przez to, a nie, że strzelasz.
Się strzela do nich. I oni spadają tak.
O, tu pani coś tu robi dobrego. Oscypek 5Z. Loty paralotnią. Gdzie jest kopalnia? Brzeszcze? Widzicie Brzeszcze? Ja widzę.
Nie widzę.
Widzisz, Barbara?
Nie.
To jest Wola. Ta na środku, bo tam jest jeszcze po prawej stronie, tam trochę dalej. A tutaj ta pierwsza to są Brzeszcze. Chodźcie popatrzeć, bo tutaj pan będzie startował. Chodźcie popatrzeć. Tutaj też pamiątki. No i tu jest ten zbiornik. Ale jest gigantyczny. Wygląda jak tor wyścigowy, taki amerykański, nie? Ładnie duży. Zakaz lotów dronem to jest.
Trzeba cię pilnować.
Spoko to jest. Mnie trzeba pilnować.
Gdzie jest to?
Obracam się, nie macie.
No bo ci, co tam pytali o drogę, jak gdzie dolecieć tam. <laughs> Lody, gofry solo, od 13 zł się zaczynają. Shake, sorbet po 20-25 mamy wszystko. Dobra, i tu mamy tor saneczkowy. Mamy tak, od 1 do 3 zjazdów 16 zł. Od 4, tak już, od 4 do 9 zjazdów 15. 10 i więcej 14.
No co, po jednym zjeździe
Tak.
No.
chcemy? Tak? Ja pojadę z Mają.
Tak.
A ja z Mikołajem.
A ja mam 11.
A Mikołaj sam? To sam.
No to z Mikołajem?
No dobra, to razem.
A syn może też z opiekunem?
A ja z synem pojadę.
Może z opiekunem? No 12, aczkolwiek...
12.
Mogą jechać razem, mogą jechać osobno, ale bileciki muszę policzyć.
Tak, owszem, tylko po prostu 8. Cyka.
Tata się cyka.
Tata się cyka.
Dwa zjazdy zwykły, jeden ulgowy z dzieckiem, tak?
Aha.
Dobra, czyli jeden zjazd we dwójkę 16 zł.
Bo tata ma cykora. Do tego?
Czekaj, pan tu nas ustawi.
Do przodu jedziemy i do tyłu hamujemy. Na samym dole wyhamujemy przed tą bramką.
Hamujemy, okej. Okej.
Jedziemy.
Nie hamuj.
Jak nie hamuj?
Nie hamuj.
Supermoc! Zakaz unoszenia rąk. Wolnij! A tu jest radar. Patrz, a tu robi zdjęcia.
To chyba takie wiesz. Hamuj.
Hamuj.
A to
Tylko 30 metrów do końca.
koniec.
Koniec trasy. Tu mamy zdjęcie. Magnes 20. Dobra, co tu mamy? Kolejne gry i zabawy? Na wstępie od razu rozmieniarka do tego. <laughs> Do pieniędzy. Można sobie walić gruchę. Pojeździć na dinozaurze. Ale w cymbergajka by może ciupnął.
Czekaj, odsuń się! Pamiętam, jak byliśmy na wakacjach i wszystkie pieniądze przehulaliśmy na tego.
Na cymbergaju, no.
Na Cybergaju.
I tu koszykówka.
No. Mega krótko.
Wow!
Jak nas nogami uderzył.
Spoko. No i tutaj za nami jest ta restauracja, to jest chyba ten grill z opinią 3,3, znaczy z oceną 3,3 na Google, na 117 opinii.
Dobra, mamy restaurację. 4,3 gwiazdki na Google, na 644 opinie. Od 10 do 16, sobota, niedziela od 10 do 17. Kolejeczka. Dobra, co my tu mamy dobrego? Śniadania. Jajecznica z trzech jajek 19 zł. Na szynce 20 zł. Przystawki, grillowany ser górski 19. Zupy. Krem pomidorowy z grzankami 20. Krem cebulowy z grzankami 20. Filet z kurczakiem 46. Kotlet żar. O! Devolaj z serem górskim. Kotlet schabowy, stripsy z kurczaka na ostro 55. Dania wegetariańskie też tu są. Dania dla dzieci 33 zł, 33 paluszki rybne.
To jest dla dzieci.
Dla dzieci jest stripsy z kurczaka, frytki, surówka z marchewki. 33 paluszki rybne, frytki, surówka z marchewki.
A jaka surówka? Le.
Placki ziemniaczane ze śmietaną. Fuj. Góra Żar. No i co? Stoimy tu w kolejce. A tu stoi z drugiej strony menu po angielsku. Bardzo fajnie. Tu jest browar pod Gubałówką. Giewont, Kościelec, Krywań, Mnich. Spoko. Dobry. Bym prosił dwa razy ten zestaw dla dzieci z kurczakiem, te stripsy.
Dwa razy stripsy Isabelko dla dzieci. Dzień dobry. Dwa razy stripsy.
Tą surówkę z marchewki da się zamienić na coś innego?
Tak, nie mamy dzisiaj surówki z marchewki, mamy coleslaw.
Aha, dobra, o właśnie, to jest dwa razy to będzie.
Czyli dwa razy, tak? Tak?
Kotlet schabowy.
Nie mamy dzisiaj kotleta schabowego, polecam zestaw karczek.
To bym prosił, no.
Tak, może być ten karczek, super.
Może być. Kawa czarna dwa razy.
Kawka czarna dwa razy.
I Pepsi butelkę jedną. Żar bagiety. Żar bagietę. Żar bagieta żarowa. 24 zł. Bagieta z grillowa z kurczakiem.
Mamy tą z pieczarkami.
Bagieta. Bagieta z pieczarkami.
Dzień dobry, proszę bardzo.
Dobry. Tą bagietę z pieczarkami bym prosił.
Na jakim sosie? Jalapeno czy pomidorowym?
Pomidorowym.
Pomidorowym, dobra. Co jeszcze?
To wszystko.
Polecamy nasze piwko kraftowe.
Nie, dziękuję.
22,50.
Była solidna. Posypałem ci tym zielonym.
No to jest, bo to...
Fajne. Chrupiące. Tylko mi się wydaje, że tych pieczar trochę mało, nie? Masz. Jest na sosie, to jest na dwóch sosach, bo możesz na sosie pomidorowym, a można na tym jalapeno, na tym ostrym sosie.
Czy coś jeszcze? Mamy tak, mamy żeberka dwa razy, mamy frytki solo raz i mamy herbatkę z cytryną.
No co, mówisz, że bagieta do dupy? Nie fajna? Daj Mikołaju twoje na chwilę. Daj popatrzeć do talerza. Tu jest ten zestaw dla dzieci. Ale to widać, że to frytkownica to tam chyba nie gaśnie, nie? Tu jest kapucho, kapusznikow. Fryty. Dobre to nuggetsy, Mikołaj?
Mielone, ale dobre.
Nie lodiniaski takie?
Takie jak w McDonaldzie.
No dobra.
W sumie nic specjalnego. 33 zł. Trochę kapuchy, garstka frytek. Tu jest ta pieczeń.
Chcesz spróbować? Mogę tego spróbować?
O kurde, ale to tłuściutkie. Tu mamy tą pieczeń, ale widać, że to taki tłuściutki kawałek. Niby się to fajnie tu rozchodzi.
Jakby było ciepło, byłoby jeszcze lepsze. A no dobra.
Do tego kapucha zasmażana. I coś a la pire chyba to jest, nie? Coś takiego. Jakieś takie dziwne te obiady, powiem ci, tutaj są. Chcesz spróbować tego mięsa?
Nie. Może sobie wziął tak, to tak masz. To jest karczek, tak?
No.
No to karczek to jest tłusty.
Karczek, karczek.
To jest masakra.
Tak? Co ci w mięsku nie pasuje? Poza tym, że jest mega tłuste. Ten sosik jest nawet w miarę spoko do tego. Tylko tłuściutkie jest, nie? Są tutaj momenty takie, co jest taki fest tłuszcz. Tu jest jakaś pieczareczka, jakiś grzybek. Grzyby, no. Tutaj kapuchy trochę. Z jakimś boczkiem.
Ryba.
Delikatnie boczku.
Tego?
Pani się pomyliła i
Chcesz?
Kapucha fajna. No i tu rzucone takie liście, nie wiadomo po co. To jest chyba jakaś taka ala ozdoba. Próbowałeś ziemniaków? To tak wygląda ten, jakby to było takie odgrzewane. Chcesz brać?
Widzę po twojej minie, że to chyba...
Soli to chyba nie mają w ogóle.
No ale to jest takie niby pire.
Frytki też nie są słone.
Też nie są słone. Soli nie ma w ogóle.
No, ale
No.
Niczego.
to jest takie niby pire, niby odgrzewane, nie?
Nie wiem.
Takie nie wiadomo, co to jest.
Tu jest.
No, beznadzieja.
Jesteśmy na restauracji na górze Żar, nie?
No i tu jest jeszcze ten grill tam jest u dołu jeszcze, nie?
No, a...
Tym bardziej, że 4,3 oceny mają tutaj na 500, czy tam 600 coś, nie? Nie wiem, nie jest to takie złe.
Dziękuję.
Można to w sumie jeszcze dopracować.
Przyprawić chyba można.
No to mówię o tym.
Daj tacie tą solówkę, on ją zjadł. Częstuj się.
Śmietniczek. To smakowało ci w ogóle coś z tych, co my zamówili?
Nie. Nie.
Nic?
A zapiekanka?
Też nie.
Dobrze, że ty z nami nie nagrywasz, bo kurde, te odcinki to by były...
Nie.
Co?
To by smakowało.
No nawet nie, no nie było to takie złe. Nawet spoko. Ale czy zamówiłbym drugi raz? Raczej nie. <laughs> Wiesz, tutaj jedzą, no bo tu w sumie nie ma wyboru, nie?
No.
Tu jest tylko ten grill i tylko to, no i...
To jedyne, co dają.
Albo sobie można wziąć kanapki z domu.
To jest chyba najlepsze.
9. Ja bym proponował zjechać już i jechać gdzieś do Międzybrodzie jeszcze po drodze i tam gdzieś jeszcze wpaść.
Na pamiątki mieliśmy jechać.
Nie, no bo co tu będziemy robić? Tu już nie ma co robić w sumie.
Taka maskotka i tu jest taki zameczek i się otwiera i ma
No dobra, to wypiję kawę.
I tam popatrzymy, jak nie będzie nic fajnego, to w Międzybrodziu.
takie albo ten, albo inny, albo chcę takiego słodkiego króliczka, albo nie.
No.
Nie wiem, wybiorę sobie.
Kawa dobra?
Dobra.
Ej. Dawid, ciasteczka nie dali. No, jak macie bilet online, to sobie skanujecie i każdy na każdą osobę musicie, bo przez bramkę nie przejdziecie inaczej. A online jest lepiej, no bo tam zawsze te no 16 zł wychodzi taniej gdzieś. 16-15 zł wychodzi taniej, nie?
15.
Góra Żar. Beskid Mały. Fajne koszulki, tylko ceny fajne są też.
Podrewnione rzeczy.
89 zł koszulka. No, a tutaj chłopaki zjeżdżają na rowerach. Tam jest gdzieś ten, tu się wchodzi pieszo, a tu chyba tym laskiem, gdzieś tutaj chyba, tam mają ten szlak rowerowy, ten zjazd taki. Uwaga, trasa rowerowa. Zakaz poruszania się pieszych. Gdzieś i są trzy drogi tu są. Mam nadzieję, że tego kotleta nie jadły wcześniej <laughs> na takich zawijańcach. Dobrze mówię, trzy linie są? Trzy, nie? Niebieska, czerwona i czarna.
Tak. Czarna jest najtrudniejsza.
Dobrze, że mój telefon się nie wyładował, bo ja tu mam bilety.
No.
<laughs> Było. Idziemy na sam dół, na sam dół.
Na sam dół.
Na sam dół.
Tam nie są rowery?
Nie. Tu będzie lepsze widoki będą.
Dabi, jak chcesz, jeszcze możesz na nogach iść, możesz wysiąść i poczekamy na ciebie na dole.
Może ty, to jest trudno.
No tu jest wyciąg narciarski. Się fotografują jedni drugich. <laughs> W tym wagoniku też by było fajnie. A tu jest jakiś park zrobiony chyba do skoków albo coś takiego. Tu jakieś takie rampy. Hamowanko. Faktycznie nic nie robi. Za ręce ma założone. <laughs>
Musi tylko pilnować, nie? Może zahamować jakby czasem.
Musi się przesiadać.
Ciekawe, ile zarabia. Pierwszy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Z powrotem na ziemi.
Ale bo w uszach coś.
Gwiżdże, piszczy. I co? Jak wrażenia? Fajnie było?
No bardzo.
Bistro. Produkty własne. Bronowscy. No tam jest słoneczny stok. Narty, snowboard. No i tu generalnie jesteśmy w sumie tutaj przy tym starcie tej kolejki. To nie jest samo u podnóża tej góry, bo tu do tego momentu można samochodami wjechać, bo tam już jest niby zakaz, tam już jest tylko chyba dla mieszkańców ten. I tam jest tam dalej, kawałek dalej jest właśnie ten słynny zakręt, co ludzie tam zatrzymywali się, co niby auta tam wciąga do góry, bo tam różne butelki, różne rzeczy tam właśnie dawali i patrzyli na ten, jak butelki i samochody wciąga do góry na tym łuku, na tym zakręcie. Parking 3 dychy za cały dzień i można płacić kartą normalnie. Tu chłopaki na motorach. Czekajcie, bo motory ruszają.
To jest fajne.
Czekajcie, czekajcie, stójcie, jeszcze dwa.
Gdzie są?
Spoko te mają te maszyny. A radź. A tam jest co? Tam są też narty. Snowboard, instruktorzy. Czyli można na nartach pojeździć, na snowboardzie. No i latem polatać można. Dobra, moi drodzy widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Jak taka forma odcinku Wam się podoba, dajcie znać. Będziemy kręcić więcej na pewno takich odcinków z podróży plus jakaś restauracja, coś takiego, jakaś taka wycieczka. Dzięki za suby, za lajki i do następnego. Nara.